Witam Was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Expert i zapraszam Was na kolejny odcinek Canal Minus, w którym omówię ATM Rozrywkę. ATM Rozrywka to jeden z najbardziej tandetnych kanałów telewizyjnych, jakie kiedykolwiek powstały. Na jego ramówkę składają się prawie same powtórki, powtórek, powtórek. Ale po kolei. ATM Rozrywka to wspólne przedsięwzięcie grupy ATM i Polsatu. Kanał wystartował 20 lutego 2012 roku. Nadaje z satelity Hotbird i na multiplexie pierwszym naziemnej telewizji cyfrowej. Początkowo nadawane seriale internetowe takie jak Pitu Pitu oraz program Amazonki. Po zakończeniu emisji testowej, czyli 1 sierpnia 2012 roku, ramówkę rozszerzono o seriale Polsatu, takie jak Rodzina Zastępcza, Graczykowie i ich spin-off, czyli Buła i Spuła, Świat według Kiepskich, wszystkie serie Szpitala na Perypetiach i Daleko od noszy, Synowie, Pensjonat pod różą, Dziki, Fala zbrodni, Pierwsza miłość i tym podobne, a także archiwalne teleturnieje Polsatu, czyli Awantura o kasę i Gra w ciemno. Wtedy wprowadzono aktualnie obowiązujące logo. Później do ramówki wprowadzono teleturniej Podróż Życia, oryginalnie powstały na zlecenie TVP1. Program kulinarny Ewa Gotuje oraz seriale zagraniczne, takie jak Świat według Bundy, Cimarron Strip, Ally McBeal, Peep Show, Plebs, Bayers Bel Air, MacGyver, Alf, Lizzie McGuire, Słoneczny Patrol i Oddział Specjalny, a także praktycznie nieznane w Polsce zagraniczne filmy. Ostatnio do ramówki wprowadzono programy oryginalne, takie jak Polskie Dziady czy Zawodowiec Amator. Od 11 stycznia 2019 roku kanał nadaje wyłącznie w formacie 16:9. Kanał wyróżnia się tym, że nadaje w kółko jedno i to samo. Emisja seriali odbywa się kilka razy dziennie, najczęściej po dwa odcinki pod rząd. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o ATM Rozrywkę. Ja Wam dziękuję za uwagę. Oglądajcie, subskrybujcie, zostawcie łapki w górę i do zobaczenia w kolejnym odcinku Canal Minus. Cześć!